Tak to wyglądało kiedyś, a tak wygląda teraz. Wszędzie pozostałości tylko fundamentów starej wioski. I pomyśleć, że jest połowa lutego. Zobaczcie, jak pięknie. Niesamowite. Tutaj również pozostałości po budynku. Fundamenty. Zobaczcie, jak jest pięknie. Góry Sowie. <laughs> Standardowy punkt na trasie na Sowę. A dzisiaj widoczność niesamowita. Nie wiem, czy widać, ale Śnieżka pokryta śniegiem, doskonale widoczna. Jest cudnie. To już sama końcóweczka. I jest Wielka Sowa. Najwyższy szczyt gór Sowich. Pięknie. Sylwestrowa miejscówka. Tam w oddali widać Ślężę. Kilka pobliskich miejscowości. Tu stary wyciąg. O, jeszcze śnieg leży.
Jest tu przełęcz Kozie Siodło. A dopiero połowa drogi. Na Koziej Równi trochę wieje, bo to jest odkryte. Ale połowa lutego, zima w pełni, a tutaj ciepło. No i miałem powiedzieć, że nie ma śniegu, ale jednak jest. <laughs> Jakieś tam płaty. Tutaj mamy tablicę poświęconą Hermanowi Henkelowi. Jak kogoś ciekawi, to proszę sobie przeczytać. Nieopodal Grabiny takie widoki na południe. Oczywiście nie wiadomo, czy to ładnie widać. Idę dalej, może będzie jeszcze lepiej. O, dotarłem do Grabiny. Będzie do książeczki Znam Góry Sowie. Jakby co, tabliczka jest na szczycie tych głazów. A teraz idę do Lisich Skał polecanych przez znajomych. Zobaczymy. O, proszę bardzo. A tu jest grabina dla leniwych. Bo prawdziwy szczyt jest tam w skałach. Teraz muszę zobaczyć, jak wygląda Wielka Sowa z tej perspektywy. Wow. Mogę tylko powiedzieć, że niesamowity widok. Nie wiem, czy widać, ale jest pięknie.
Ładnie tu. Zaraz lisie skałki. Zobaczymy, jak to wygląda. Czy jaki tu się piękny widok rysuje? Nie, no nie mogę. Chyba wlezę na tą budę. Ale super. Tam są góry kamienne. Widać jakie szczyty wybitne. Ale super. Aha. Nie no, słuchajcie, Grabina 3 points. Widoki są niesamowite. Budka obserwacyjna. Można się schować przed wiatrem, deszczem. I jak się podoba? Pięknie. Prawda? A to widok na południową stronę. Niestety podróż po Sowich Górach dobiega już końca. Musiałem uciekać z Grabiny, bo się zrobiło zimno. To już praktycznie zachód słońca i przepiękne widoki na koniec. Tędy wchodziłem. Teraz bardzo ładnie widać pozostałości po dawnych domach tej miejscowości. A tak jak widać, już jest zmierzch, a ja mam tutaj parking. Także do następnego.